Prawie trzy lata temu na wtedy prawie osiemnasto, a dziś ponad dwudziestoletnim komputerze z socketem cztery siedem osiem sprawdziłem, jak na jego wydajność wpłynie dysk S S D. I tak jak można by się spodziewać po nowszym komputerze, tak samo w dużo starszej jednostce naprawdę dużo pomógł. W dzisiejszym materiale mam zamiar wrócić do tego pomysłu i sprawdzić, jak karta microSD poradzi sobie w roli dysku w tym komputerze. Czy będzie on w stanie dogonić pod tym względem dysk S S D? Właśnie na to pytanie spróbujemy odpowiedzieć. Aby użyć karty microSD jako dysku w tak starym komputerze wyposażonym w I D E i dopiero raczkującą S A T ę, będziemy potrzebowali odpowiedniego adaptera. W tym celu wyposażyłem się w adapter z S D na I D E oparty na układzie F C trzynaście zero siedem A, a kosztowało mnie to lekko ponad czterdzieści złotych. Przy zakupie popełniłem jednak mały błąd i zakupiłem wersję adaptera z czterdziestoczteropinowym I D E przeznaczonym do laptopa, przez co musiałem wyposażyć się w odpowiedni adapter, który łączy zasilanie Molexem ze zwykłą czterdziestopinową taśmą I D E, co kosztowało mnie dodatkowo dwadzieścia złotych. Istnieje jednak dokładnie taka sama wersja tego adaptera, ale już przeznaczona do zwykłego komputera i jest ona dostępna w tej samej cenie czterdziestu złotych. Karta microSD, z której skorzystamy, to Samsung EVO o pojemności sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Jest to karta klasy dziesiątej o deklarowanej prędkości odczytu do czterdziestu ośmiu megabajtów na sekundę. Nie jest to na pewno najszybsza karta na świecie, ale za to jest to najszybsza, jaką posiadam. Jeśli chodzi o wielkość kart, które obsłuży ten adapter, to warto tutaj zwrócić uwagę na to, co deklaruje sam adapter w systemie. Otóż nie wspiera on adresowania czterdziestoośmiobitowego, co w praktyce znaczy, że nie będzie on wspierał po prostu kart większych niż te sto dwudziestoośmiogigabajtowe. Nie mam jednak na tyle dużej karty, aby potwierdzić tą informację. Warto jednak o tym wiedzieć i wziąć to pod uwagę. Komputer ma lekko nowsze niż dwudziestoletnie komponenty, bo Celerona trzysta piętnaście z dwa tysiące czwartego roku, gigabajt ramu D D R oraz kartę graficzną Nvidia F X pięć tysięcy dwieście, wyposażoną w sto dwadzieścia osiem megabajtów V RAMu. Sam adapter bez problemu zadziałał w tej jednostce, został rozpoznany i wszystko działało jak trzeba. Zainstalowałem więc Windowsa siedem Starter w wersji trzydziestodwubitowej jak poprzednim razem i zacząłem testować, jak radzi sobie karta microSD. Zacznijmy więc od prostego testu w Crystal Disk Marku. Porównując wydajność z dyskiem twardym, zdecydowanie karta microSD poradziła sobie gorzej w odczycie i zapisie sekwencyjnym, ale dużo lepiej w odczycie i zapisie losowym, który też ma wpływ na wydajność komputera. Przejdźmy więc do P C Marka z dwa tysiące piątego roku, bo tutaj możemy zauważyć lekką przewagę ze strony karty microSD. Gorzej sytuacja wygląda jednak podczas odtwarzania filmu na YouTube, nawet w rozdzielczości dwieście czterdzieści p, gdzie karta microSD radzi sobie nieco gorzej niż dysk twardy I na koniec gubi więcej klatek. Sprawdziłem też, ile zajmuje sam start systemu i okazało się, że praktycznie tyle samo co w przypadku dysku H D D. To wszystko daje więc ciekawy wynik, bo karta microSD radzi sobie niezbyt dobrze. Sprawdziłem również na internecie, jak ten adapter radzi sobie z szybszymi kartami i prędkości nie różniły się zbyt wiele od tych, które uzyskałem na mojej karcie. Oznacza to, że adapter nie jest po prostu w stanie działać szybciej niż te dwadzieścia pięć megabajtów na sekundę. Lepiej po prostu kupić przejściówkę SATA na I D E, bądź po prostu bezpośrednio wpiąć dysk S S D, jeśli mamy SATę w naszym starszym komputerze. Koszt będzie równy bądź nieco mniejszy niż gdybyśmy chcieli zakupić adapter i kartę microSD, ale efekt końcowy będzie naprawdę tego wart. Nie oznacza to jednak, że taki adapter nie ma swojego zastosowania, bo można go wykorzystać w przypadku, gdy na przykład chcemy łatwo uzyskać dostęp do plików ze starszego komputera na nieco nowszej maszynie, bo dużo łatwiej odczytać kartę microSD niż przekładać za każdym razem dyski, bądź nawet korzystać z kieszeni na dysk. A co wy sądzicie o tym adapterze? Koniecznie podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Ja dziękuję wam za oglądanie, nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia.